Zadanie. Oblicz ciśnienie, jakie wywiera na podłoże sześcienne pudełko o krawędzi czterdziestu centymetrów i masie pięćdziesięciu kilogramów. Wypiszmy w tym zadaniu dane i szukane. Mamy oczywiście masę naszego pudełka pięćdziesiąt kilogramów oraz mamy krawędź pudełka. Krawędź jest wyrażona w centymetrach, więc warto zamienić czterdzieści centymetrów na metry i to jest oczywiście zero przecinek cztery metra. Wykonajmy rysunek, który wizualizuje nam zadanie. Mamy takie sześcienne pudełko, czyli pudełko w kształcie sześcianu i każda z krawędzi, zarówno przy podstawie, jak i wysokość, jest równa zero przecinek cztery metra. Teraz wypiszmy szukane, oblicz ciśnienie, czyli szukamy ciśnienia, P równa się znak zapytania. W zadaniu oczywiście skorzystamy ze wzoru na ciśnienie, P równa się F przez S, siła przez powierzchnię. Zauważ, nie mamy siły, bo mamy tylko masę, ale z masy właśnie obliczymy siłę. Nie mamy powierzchni, ale bardzo łatwo, mając te dwie krawędzie, widzisz, możemy obliczyć powierzchnię. Zatem najpierw obliczymy siłę. Korzystamy ze wzoru M razy G, czyli F równa się M to masa pięćdziesiąt kilogramów, a G to przyspieszenie ziemskie. W przybliżeniu napiszę tutaj dziesięć metrów na sekundę kwadrat. Po wymnożeniu liczb otrzymuję pięćset, a jednostki kilogram razy metr na sekundę kwadrat daje nam po prostu newton. Teraz zajmijmy się powierzchnią. Zauważamy, patrząc na rysunek, że w podstawie jest kwadrat o boku zero przecinek cztery metra. Zatem wystarczy wymnożyć zero przecinek cztery razy zero przecinek cztery, otrzymujemy zero przecinek szesnaście metra kwadratowego. I już mamy takie jednostki jak trzeba. Przejdźmy do samego ciśnienia. P równa się siła pięćset newtonów, powierzchnia zero przecinek szesnaście metrów kwadratowych. Teraz wystarczy te liczby podzielić albo pisemnie, albo na kalkulatorze. Po podzieleniu pięćset na zero przecinek szesnaście otrzymujemy trzy tysiące sto dwadzieścia pięć, a newton przez metr kwadratowy daje nam jednostkę pascal. Teraz przejdźmy do udzielenia odpowiedzi. Ciśnienie wywierane na podłoże przez pudełko wynosi trzy tysiące sto dwadzieścia pięć paskali.